Siemaneczko, z tej strony Wazzi, a w dzisiejszym dniu, czyli tygodniu 15, będziemy wykonywać ostatnie zadania luziku, część 9. I rozpoczynamy tutaj standardowo od zadania nawiąż połączenie. Ja już jestem tutaj w kierunku na szosę Chokersa. Mamy do wyboru aż 3 lokalizacje. No ale tutaj od razu będzie fura, tak więc powinno być szybciej, tak mi się zdaje. O, ja już widzę ten punkt lokalizacyjny do nawiązania połączenia.
Potrzebuję pomocy. Już!
Okej, potrzebujesz pomocy. Nieźle. No to już ci lecę z tą pomocą. Zobaczmy, o co chodzi w tym zadaniu. Jeśli również chcesz się pochwalić swoimi zakupami tak jak inni, nie zapomnij wrzucić screena wraz ze swoimi zakupami przy użyciu kodu WazziGaming na naszym Discordzie Wazzilandia. Zadanie polega na odwiedzeniu stacji synaptycznej, czyli to jest mniej więcej na samym środku tych lokalizacji. Z tymi furami to akurat dobrze trafiłem, wezmę sobie czerwoną i jedziemy.
Tosia, pomóż odnaleźć notatki naukowca. Notatki! Znajdź notatki!
No nie dadzą mi chwili spokoju, z wszystkich stron nawalają. A, dobra, <laughs> jeszcze NPC atakuje. Sprawdźmy kolejne zadanie. Trzecie zadanie polega na zebraniu notatek. Dobra. Pierwsza notatka jest tutaj na północy. Okej. Może jakieś slurpy będą jeszcze. Oj, Julka. Co jest? Tutaj się skoczyć nie da. Okej, dobra. Lecę przez wejście. Drugie notatki zebrane. Na główkę do sadzawki. Nieźle. A ostatnie będą tutaj na dole.
Te fale energii punktu zerowego to były flary. Galaktyczny sygnał alarmowy. Jeśli nie pomożemy, przejdzie w uśpienie.
O, ja mam jeszcze mityczną skrzynkę. A, jak schowana. O nie. Tylko nie ten najgorszy pistolet. <laughs> Masz doładowywany pistolet maszynowy. Co to ma być? Dobra, nie wiem, wezmę go dla beki po prostu. No i zobaczmy, co musimy wykonać w czwartej części. Czwartą częścią jest użycie terminala. No dobra, to się trzeba wrócić. Julka ślepa.
Tyle dobrze. O nie. O nie, strefa leci. Dobra, jest terminal, jest terminal.
Teraz kosie śmierć.
Etap ukończony. Piątą część polega na użyciu audiodialogu naukowca. No i niestety oczywiście jesteśmy w takim miejscu, że strefa musiała nas złapać. Ale spoko, mam te płaszczyki, czy płaszczaki, czy jak to tam było. Dobra, audiodialog. O.
Paradygmat, jeśli tego słuchasz, to znaczy, że już po mnie. Nie wiem, dokąd mnie zabrali i nie wiem, czy wrócę. Przyrzekłem, że już nigdy cię nie zostawimy i że odbicie punktu zerowego jest bezpieczne. To wszystko moja wina. To nie zasługuję na to, co mi się zdarzy. Zaprogramowałem Tosię, by zaopiekowała się tobą i pozostałymi. Mam nadzieję, że jacyś są. Przykro mi, że tak to się skończyło. Wiesz, że zawsze.
Mi również jest przykro, że tak to się skończyło. No ale to się jest po naszej stronie. O, jeszcze szczelinę mam. Dobra. No i przechodzimy do następnego zadania. Kolejnym zadaniem jest nawiązanie połączenia, czyli standardowo w wykonanej części. O, bym doleciał. Wykrzywione wieże są jeszcze tak na skrawku. Oj, niedobrze, niedobrze. Dobra, muszę lądować. Jest apteka, jest git. Walka o życie. Nejdy pod... O, kolejne. No, jeszcze sobie grzybki zjem. No i jadę na te tiltedy. Są całkiem daleko. A najważniejsze, że zapas leczenia jest.
Ups. Czemu to się nie... <laughs> Dopiero teraz się załadowało.
Przepraszam, wyłączyłam czujniki, by sformatować nowy dysk SSD i teraz nie mogę znaleźć paradygmat. Niedobrze. Chcesz poznać 8000 synonimów niedobrze? Znam je wszystkie. Są na moim nowym dysku SSD. Wybacz, już się skupiam. Znajdźmy paradygmat!
No to lecimy szukać tego paradygmatu. Tak jak słyszeliście, musimy użyć zapisu zniknięcia paradygmatu. O, jeszcze mnie podjeżdża. No nie! Tylko żeby ten pick-up nie zatonął. Pamiętajcie, żeby nie gazować za No właśnie, tak jak ja. To już mam łódź podwodną. Cóż, popsułem. What? <laughs> Wypłynął.
Że niby mam tylko ciebie? Okropne, paskudne, przerażające. Mogę tak długo. Nie, czekaj. Zaraz szybko przetworzę ten zawód. Dobra, załatwione. Będziesz moim współmścicielem?
No to chyba wychodzi, że będę twoim współmścicielem. Sprawdźmy, co teraz. Okej, jak widzicie, kolejnego zadania już nie ma, czyli zostaliśmy współmścicielem Tosi. No i tyle. Nie wiadomo, no wychodzi na to, że to już są ostatnie zadania luziku tego sezonu. Więcej nie dostaniemy. Mam nadzieję, że fabuła Wam się podobała. Nie zapomnijcie zostawić komentarzu pod filmem, co myślicie o tych zadaniach. Walnijcie również lajka. Podzielcie się filmem z innymi. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, to zachęcam Was do subskrypcji, aby nie przegapić kolejnych odcinków. I pamiętajcie również o tym, że mamy jeszcze możliwość wykonania najnowszych zadań, które wyszły również dzisiaj. To jest tydzień pudła promocji, które będziemy zapewne wykonywać za chwilę. Ja Wam dziękuję za uwagę, życzę Wam miłego dnia. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Jeśli chcielibyście dołączyć do naszego Discorda, to zapraszam. Link znajduje się na stronie głównej YouTube'a, Wazzilandia. Oraz jeśli chcielibyście mnie wesprzeć, to zapraszam do skorzystania z kodu WazziGaming. To do zobaczenia. Hej!
Jeśli filmik Wam się podobał, nie zapomnijcie o tym, aby zostawić lajka, komentarz pod filmem, subskrypcję z dzwonem oraz o dołączeniu do naszego Discorda. Link znajduje się na stronie głównej Wazzigaming. A jeśli chciałbyś wesprzeć moją twórczość, zapraszam do skorzystania z mojego kodu twórcy Wazzigaming w sklepie. Hej!